Jak zarobić milion na flipach? Oglądaj, a dowiesz się, jak mądrze inwestować w nieruchomości, jak zarobić nawet do trzydziestu tysięcy złotych na jednym flipie, jak inwestować przy niewielkim wkładzie własnym. Zaczynamy!
Cześć, nazywam się Dariusz Górski i świetnie, że jesteś w kolejnym odcinku mojego programu Flipuj po milion. Dzisiaj zabiorę Cię w zawiły świat postępowania upadłościowego. Jak już zapewne wiesz, jestem prawnikiem, a licytacje komornicze i przetargi u syndyka to mój konik. I na takich flipach naprawdę można dużo zarobić. Pod jednym warunkiem, że dysponuje się adekwatną wiedzą prawniczą. Ale spokojnie, właśnie to dziś chciałbym Ciebie tego nauczyć. Oglądaj uważnie, a najlepiej przygotuj sobie coś do notowania, bo będzie bardzo dużo ciekawych, moim zdaniem, szczegółów. Jeden z używanych przeze mnie programów, który właśnie wyszukuje mi nieruchomości, wskazał, że niedługo odbędzie się kilka przetargów. Jednego dnia wzięliśmy więc udział w dwóch przetargach. Pierwszy udało nam się wygrać, no niestety drugiego nie udało nam się wygrać, ale odnosząc się do tego już pierwszego, którego wygraliśmy, nasza oferta była najwyższa. Poza tym w przetargu ciekawostką jest to, że brała udział tylko jeszcze jedna osoba. I tak sześćdziesięciodwumetrowe mieszkanie w kamienicy na ulicy Worcella w Gdańsku stało się moje. Tutaj znowu, tak jak w poprzednim odcinku, pragnę zwrócić Twoją uwagę na programy. Warto, abyś wyposażył się w narzędzia. Narzędzia, które pomogą Ci szybko ocenić, czy dana nieruchomość nadaje się na flipa, czy lepiej po prostu sobie ją odpuścić. Ja zawsze pod ręką mam swój specjalnie przygotowany przeze mnie oprogramowany kalkulator. To dzięki niemu wiedziałem, jak wysoką cenę mogę zaproponować w tym konkretnym przetargu. Dosłownie chwila i wiedziałem, ile maksymalnie mogę dać za to, no, to mieszkanie na Worcella, żeby mieć zysk na zadowalającym poziomie. Naprawdę polecam Ci takie rozwiązanie. Idąc dalej, uważam, że to powinien mieć tak naprawdę każdy działający na rynku flipper. Ale wróćmy do naszego flipa. Słuchaj uważnie, ponieważ właśnie teraz pojawi się bardzo dużo ciekawych zagadnień prawniczych, które musisz dobrze zrozumieć. Mieszkania od syndyka są o tyle ciekawe, że w upadłości konsumenckiej większość postępowań jest prowadzonych tak naprawdę z wniosku samych dłużników. I syndyk prowadzi postępowanie i sprzedaje nieruchomość w drodze przetargu, a następnie staje w ich imieniu do aktu notarialnego i wydaje to mieszkanie. Więc tu nie ma jakichś większych obaw, że dłużnik może nie wydać nam albo nie opuścić tego lokalu, bo naraziłby się tak naprawdę na umorzenie postępowania i Prawdopodobnie sąd nie umorzyłby im reszty długów, o co tak naprawdę w tym postępowaniu dłużnikowi chodzi. Ponadto z ceny sprzedaży dłużnik od sądu dostaje część ceny na wynajem tego mieszkania. Z reguły jest to okres około dwudziestu czterech miesięcy. Można by przyjąć, że jest to ciekawa forma nabywania nieruchomości i w miarę bezpieczna, jeżeli oczywiście wiemy, jak to kontrolować. Tak jak na przykład było to w moim konkretnym przypadku, inny komornik dopisał się do księgi wieczystej właśnie po naszym przetargu. Więc jeszcze przed zakupem należało podjąć pewne kroki i powołać się na odpowiednie przepisy. Tutaj akurat był to artykuł sto czterdzieści sześć prawa upadłościowego, po to, żeby właśnie ten komornik wykreślił nam z księgi wieczystej odpowiedni wpis. I przy udziale syndyka udało nam się tak naprawdę to zrealizować. Zmobilizowaliśmy komornika i cofnął wniosek o wpisanie ostrzeżenia w księdze wieczystej w dziale trzecim. Jeżeli bym tego nie zrobił, to pewnie pozostałbym z takim ciężkim roszczeniem do wykreślenia na sam koniec pra- praktycznie całego postępowania. Ewentualne właśnie to wykreślenie byłoby dopiero pewnie na koniec postępowania, czyli w momencie podziału pewnie sumy uzyskanej ze sprzedaży. Niestety takie działanie wydłużyłoby mi całą inwestycję pewnie o ponad rok. Skomplikowane? Ale jak widzisz, gra jest warta świeczki. Wszystko jest bezpiecznie tak naprawdę, jak się ma wiedzę co do każdej procedury i realizowanej transakcji. Spokojnie, to nie jest takie trudne, jak Ci się tak naprawdę wydaje. Napisz do mnie na przykład na Facebooku lub Instagramie, możemy się umówić na przykład na rozmowę. Zawsze też możesz wziąć udział w moich najbliższych szkoleniach, na których zawsze wiele miejsca poświęcam właśnie licytacjom komorniczym i postępowaniom upadłościowym. A teraz, skoro część formalną mamy już za sobą, to przejdźmy do stanu, w jakim tak naprawdę nabyłem to mieszkanie przed sprzedażą. Mieszkanie tak naprawdę widziałem tylko na zdjęciach w operacie szacunkowym dostarczonym przez syndyka. Uznałem, że ta nieruchomość jest naprawdę w całkiem niezłym stanie, więc ewentualnie zrobimy tutaj tylko mały, drobny lifting. I tutaj mamy tak, na sześćdziesięciu dwóch metrach kwadratowych znajdują się aż cztery pokoje. Mieszkanie jest w kamienicy na pierwszym piętrze, więc moim zdaniem naprawdę jest nieźle. Małym minusem tutaj był tylko jeden przechodni pokój, który niedużymi nakładami można przerobić na nieprzejściowy. Często powtarzam, że flipowanie nieruchomościami to przygoda, ponieważ każde mieszkanie tak naprawdę jest inne i każde kryje bardzo wiele niespodzianek. I tutaj też nam trafiła się ciekawostka.
Właścicielka tego mieszkania, tak naprawdę nazwijmy była właścicielka już tego mieszkania, powiedziała z momentem wydania, że od wielu lat korzysta z garażu przynależącego do tego mieszkania. Dziwne to dla nas było, bo w operacie od syndyka tak naprawdę w ogóle o tym nie było mowy. Nie dawało nam to spokoju i zrobiłem szybki research i okazało się, że ten garaż to tak naprawdę nieruchomość o nieuregulowanym stanie prawnym. I co ciekawe, nikt nie chciał poruszać tego tematu, bo to, by to uregulować. Zarówno wspólnota, która jest właścicielem tego gruntu, jak i miasto, do której garaż należał, bądź też odwrotnie. Prawdopodobnie gdzieś w dokumentach wspólnoty była wzmianka, że użytkowała to właśnie ta poprzednia właścicielka. I garaż był tak naprawdę dodatkowym atutem dla nas sprzedażowym, bez względu na fakt, że miał nieuregulowany stan prawny. I tym samym no, niestety nie mógł być on przedmiotem sprzedaży. Mieszkanie tak naprawdę udało nam się bardzo szybko sprzedać. Zajęło nam to tylko dwa tygodnie od momentu wystawienia na portalach ogłoszeniowych. Klient, który kupił to mieszkanie od nas, kupił je pod inwestycje na wynajem z uwagi na ilość pokoi. No dobrze, więc tak, zanim przejdziemy do szczegółowego rozliczenia zysków i kosztów na tym mieszkaniu, chciałbym Wam krótko podsumować plusy i minusy flipowania nieruchomościami od syndyka. To najpierw plusy. Takie mieszkanie można taniej kupić niż na normalnym rynku nieruchomości, czyli możesz tak naprawdę więcej na nim zarobić. Kolejne, nie wykładamy całej kwoty od razu, więc jest tak zwany niski próg wejścia finansowy w tego flipa. Po trzecie, przy odpowiedniej wiedzy to całkowicie bezpieczna transakcja. Kolejne to dłużnik co do zasady powinien opuścić lokal. Syndyk raczej dopilnuje kwestię podpisania umowy i opuszczenia i wydania tego mieszkania oraz, co ważne, też wymeldowania się wszystkich osób. To teraz minusy. Dłuższy jest to czas transakcji niż na normalnym rynku, więc musisz uzbroić się w cierpliwość, ale i taka inwestycja na pewno się Tobie zwróci. Taki flip wymaga wiedzy specjalistycznej co do kontroli całego procesu, jak już o Tobie mówiłem, czyli od momentu składania oferty może być taka sytuacja, że z powodów po prostu formalnych nasza oferta może zostać odrzucona, nawet gdy będziemy mieli tak naprawdę lepszą cenę. Tutaj kolejnym elementem jest brak regulacji sankcji prawnych co do ewentualnego opróżnienia lokalu przez dłużnika, tak jak jest na przykład w przypadku licytacji komorniczych. W takiej sytuacji niestety wymagany będzie cały proces eksmisyjny od pozwu no aż po komornika, co zdecydowanie wydłużyć może tego flipa. Raczej to jest rzadkość, ale hipotetycznie może się zdarzyć. Kolejnym to jest duże zainteresowanie fliperów, gdzie często z samą wiedzą formalną możesz przed nimi wygrać. O tym, o czym Ci już mówiłem przed chwilą. Na przykład są różne procedury. Dla porównania są na przykład takie procedury, by Jedna koperta opisywana była schowana w drugą kopertę i wiele razy, uwierz mi, zdarza się tak, że przygotowane oferty wtedy są odrzucane z powodu właśnie tych braków formalnych. Jeśli będziesz miał taką wiedzę, to naprawdę możesz szybko wyprzedzić konkurentów. Jak widzisz, flip na nieruchomości od syndyka ma też swoje wady. Ale już po tym odcinku myślę, że będziesz wiedział, na co zwracać uwagę. A jeśli będziesz potrzebować pomocy, no cóż, wiesz już, do kogo się zwrócić. A teraz przejdźmy do omówienia pewnie najciekawszych rzeczy, które Ciebie interesują, czyli porozmawiajmy o pieniądzach. Cena proponowana, która była przez syndyka w jego operacie, wynosiła dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Przetarg miał miejsce trzeciego stycznia i wówczas płaciliśmy tylko wadium, które wynosiło dwadzieścia siedem tysięcy sto. Zakup dokonaliśmy dwudziestego dziewiątego marca i wtedy też dopłaciliśmy dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset. Od zainwestowania tych całych środków upłynęło cztery i pół miesiąca do czasu zbycia tej nieruchomości. Podsumowując, łącznie zakup tej nieruchomości kosztował nas dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Protokolarny odbiór odbył się tego mieszkania pierwszego lipca, czyli za akt zapłaciliśmy siedem tysięcy trzysta złotych, za czynsz tylko maksymalnie dwa miesiące, czyli zaledwie siedemset czterdzieści złotych. Tutaj sprzedaliśmy to mieszkanie wraz z pośrednikiem i cena pośrednika wynosiła cztery tysiące trzysta złotych. Uwaga, teraz finał. Mieszkanie sprzedaliśmy za łączną kwotę trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dało nam to całkiem spory zysk, bo na poziomie czterdzieści pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że będziesz towarzyszył mi w dalszej części mojej drogi po milion. Oglądaj, subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Jeśli było coś na przykład dla Ciebie niejasne lub masz jakieś pytania, daj znać w komentarzu. Postaram się szybko na nie odpisać. Pamiętaj też, że zawsze możemy się umówić na przykład na jakieś indywidualne spotkanie lub szkolenie. Wystarczy, że do mnie napiszesz wiadomości na przykład na Facebooku lub Instagramie i tam na pewno już dogadamy szczegóły. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Oglądaj, subskrybuj, obserwuj, dołącz do szkoły flipowania i naucz się skutecznie inwestować w nieruchomości. Nie przegap kolejnego odcinka Flipuj po milion. Dariusz Górski, inwestor klasy Smart.